No już.
Dobra, ćwiczenie z rezygnacji, ćwiczone zaledwie podczas jednego posiłku. Teraz mamy drugi posiłek i właśnie się dzieje coś dziwnego. Proszę. O, już rezygnuję. Nie wiem, czy to jest dobre. Powiedzmy, że damy jej nagrodę. Okej. I w ręce mam to samo, co w misce. No proszę, jedz sobie, tak. Dropka. Okej. Proszę. No, teraz wychodzi akurat. Dropka. Dropka. Okej. I pewnie teraz już po szarpnięciu delikatnym nie będzie chciała jeść niestety. O, teraz o to chodziło. O ten moment, że ona sama już nie podejmuje tej decyzji. Proszę, chodź. O, że sama rezygnuje, mimo to, że jej nie wołałam. Proszę. A ja nie chcę, żeby ona w stresie jadła. Chcę, żeby sobie jadła normalnie. Dropka! Dropuś. Dropuś. No, ona sama też nie rozumie, co ma robić. Dropka. Dostawia się, coś łapkami próbuje. Właśnie ani ja nie rozumiem, ani ona, co my mamy z tym dalej zrobić. Dropka! Okej. No, teraz chciała na mnie skoczyć. Proszę. Tak. No, jeszcze chwilę. Dropka! Dropuś. Okej. No, ale to takie okej, właściwie sama nie wiem za co. Tu, tu mnie depcze, tam się dostawia, tu siada, tu staje. Jest totalny chaos, także potrzebujemy wskazówek. Koniec ćwiczenia.